Co muszę zrobić? A on mi powiedział, że ty nic nie musisz, ty możesz. A ja mówię w ogóle, wow, i to mi zmieniło mój cały światopogląd. Ja mówię, ja mogę? Ja mówię, no tak, no mogę, mogę wybrać. Tego się tak naprawdę nauczyłam na emigracji, tego wyboru, chociaż na początku patrzyłam czasami na zachowania tych Holendrów, czy no Holandia ogólnie to jest taki kraj bardzo multikulturowy i bogaty w kultury w ogóle, więc patrzyłam też na inne narodowości. I czasami mówię, Boże, no jak można tak robić? A no można, nie? Bo jak się pozna już tą perspektywę drugiego człowieka, jak się zechce, będzie chciało go słuchać, bo to jest najważniejsze, żeby posłuchać. Bo to, że ktoś ma od nas inaczej, to nie znaczy, że my mamy lepiej, oni gorzej albo odwrotnie. On ma po prostu inaczej i jakby taka akceptacja tej inności, ja myślę, że to jest coś, co jest trudne, ale coś, co da nam też jakby, dzięki czemu łatwiej jest nam się odnaleźć w tym innym świecie.
Witam serdecznie w podcaście Emigracja bez ściemy. Ja nazywam się Katarzyna Matysek i mam przyjemność dzisiaj porozmawiać z inną emigrantką na temat jej życia i pracy na emigracji. Justyna Baranowska to kobieta, która pięknie maluje, praktykuje jogę, dużo się uśmiecha, pomaga innym uporać się z trudnościami życia na obczyźnie i rozwija swoją praktykę psychologiczną. Była już gościnią wielu podcastów, więc tym bardziej jest mi bardzo miło, że przyjęła moje zaproszenie. Stanę dzisiaj niejako troszeczkę w jej roli i ona dzisiaj u mnie będzie na kozetce. I to ja będę dzisiaj jej może takim trochę psychologiem. Jak Justyna, witam cię serdecznie i powiedz mi, jak się z tym czujesz, że to ty dzisiaj jesteś u mnie na kozetce?
Cześć Kasiu, jest mi w ogóle bardzo miło słyszeć te wszystkie rzeczy na swój temat. Jak się czuję, będąc u Ciebie na kozetce? Myślę, że okej, ale zobaczymy, co z tego wyniknie.
No to cieszę się bardzo. Powiedz mi tak pokrótce i mi, naszym słuchaczom, ile lat już mieszkasz poza krajem, no i jak się stało, że też jesteś tą emigrantką, tak jak ja.
Jakbym tak wszystko podsumowała, to wychodzi już jakieś 13 lat. No, jak wyjeżdżałam na emigrację, byłam młodą, 19-letnią dziewczyną, taką żądną przygód i poznania świata. I tak naprawdę do emigracji pchnęła mnie ciekawość i chęć poznania czegoś innego niż to, co znałam w Polsce.
A ty obecnie mieszkasz, jesteś, prawda, mieszkasz w Niemczech, tak?
Tak, obecnie mieszkam w Niemczech, ale pierwszym moim przystankiem była Holandia i teraz też mieszkam 10 minut rowerkiem od Holandii, jak to zwykłam mówić. I jakby z Holandii nigdy nie zrezygnowałam, to była taka moja dziewicza emigracja, bo w Holandii stawiałam pierwsze kroki, spotkałam się z pierwszymi trudnościami, zaliczyłam pierwsze sukcesy i po 5-6 latach zdecydowaliśmy się, już później dołączył do mnie też partner, przeprowadzić do Niemiec.
A czy możesz mi powiedzieć, czy tak zwany łańcuch emigracyjny przyciągał Cię na emigrację? To znaczy miałaś kogoś, czy po prostu sama zdecydowałaś się na wyjazd w ciemno swoimi własnymi siłami?
Tak, to był bardziej taki wyjazd w ciemno i bardzo spontaniczny. Koleżanka zapytała się, czy nie chcę jechać do Holandii, spróbować swoich sił tam, więc jakby zgodziłam się od razu. Byłam młodą, niezależną osobą, nie miałam mężczyzny i tutaj właśnie jak często się zdarza tak, że to kobieta wyjeżdża za facetem, nie? A facet przyjechał za mną, więc jakby u mnie było troszeczkę odwrotnie.
Tak, za miłością. O, to super. A powiedz mi, czy jak wyjeżdżałaś na emigrację, to czy posługiwałaś się językiem kraju, do którego wyjeżdżałaś, w tym wypadku do Holandii, czy absolutnie nie znałaś języka?
Ja miałam dobry niemiecki, jakby taki szkolny, ale też mieszkałam przy granicy z Niemcami w Polsce i jakby ten mój niemiecki był na dość dobrym poziomie, takim, który umożliwił mi w miarę bezstresowe radzenie sobie w tej Holandii, ale wyjeżdżając do pracy trafiłam na naprawdę dobrych ludzi. Mam tutaj na myśli Holendrów. Poznałam pewną świetną dziewczynę, nie mamy już niestety kontaktu, ale ona wprowadziła mnie w ten taki holenderski rytm i pokazała, jak wygląda życie w Holandii. Potraktowała mnie troszeczkę jak taką młodszą siostrę, nauczyła mnie języka. Jakby w pracy zadawała mi zadanka domowe, czyli codziennie dawała mi 2-3 zdania do nauczenia się i następnego dnia musiałam używać już tych holenderskich wyrażeń. Jakby moja aklimatyzacja była w miarę szybka właśnie.
Czyli szybko poznałaś język?
Bardzo szybko się tego języka nauczyłam, tak.
No i pewnie znałaś też, podejrzewam, w stopniu komunikatywnym albo bardzo dobrym język angielski.
A właśnie nie, właśnie nie. Właśnie całe życie uczyłam się niemieckiego, więc jakby tego angielskiego liznęłam trochę w szkole, ale bardziej myślę nauczyłam się słuchając piosenek czy oglądając filmy, ale angielski u mnie jest na poziomie takim średnim.
Okej, no to podobnie jak u mnie. <laughs> Witaj w klubie. Słuchaj, powiedz mi, jak myślisz, na jakim etapie emigracyjnym jesteś ty teraz, z takiego psychologicznego punktu widzenia? Możemy odwołać się tutaj do twoich podcastów, jeżeli ktoś chciałby posłuchać, jakie etapy ma emigracja. Ja poczytałam trochę na ten temat, że czasami to są 4 etapy, czasami nawet 5. Od tej początkowej fazy pewnej obawy, fascynacji, później po kryzysy i ostateczną jakąś asymilację i stabilizację ostateczną. Powiedz mi, na jakim etapie emigracyjnym jesteś ty teraz?
Myślę, że czuję się już stabilnie w miejscu, w którym żyję, ale faktycznie mam za sobą, myślę, że jak każdy emigrant, potężny kryzys emigracyjny, kiedy to nie wiedziałam, kim chcę być, nie wiedziałam, co chcę robić, nie wiedziałam w ogóle, jak chcę żyć, czy chcę tu żyć, czy to jest coś, czego ja potrzebuję, czego ja pragnę.
Więc jakby na te pytania musiałam sobie w ramach właśnie adaptacji czy przejścia tego kryzysu odpowiedzieć, tych odpowiedzi szukać.
Mhm. No to teraz, skoro zaczęłaś ty jako pierwsza o tym kryzysie, no to powiedz mi i wszystkim, którzy nas słuchają, jakie to największe kryzysy, z jakimi musiałaś się uporać i jeśli, no i skoro jesteś na etapie stabilizacji, to myślę, że już uporałaś się z nimi, chociaż wiem, że one mogą się przenikać, te fazy emigracji, one mogą nawracać i te kryzysy też mogą do nas nawracać. To nie jest tak, że zawsze już jest ta cudowna stabilizacja i nie nastąpi nic złego. To powiedz mi, w jaki sposób, jakie to były największe kryzysy i jak się uporałaś? Dawaj jakieś takie triki swoje tutaj, poparte jakimś doświadczeniem.
Ja myślę, że najtrudniejsze było dla mnie przejście tej jakby żałoby za krajem.
Okej.
Żałoby za Polską. Ja o tym mówię w kategoriach żałoby, bo to jest jakby coś, co utraciliśmy świadomie, mniej lub bardziej, bo się jakby zdecydowaliśmy na tą emigrację. No ale jednak mimo wszystko traktujemy to w kategoriach straty. Pamiętam swoje pierwsze święta za granicą, które po prostu przepłakałam. Jakby nie umiałam się cieszyć tą Wigilią, bo byłam nauczona, że jakby do tej pory przeżywałam ten okres razem z rodziną, z bliskimi czy z przyjaciółmi. A tutaj przyszedł ten dzień, przyszedł ten 24 grudnia, a ja byłam totalnie sama.
Czy jeszcze partnera nie było z tobą?
Nie, nie, jeszcze nie było partnera ze mną, więc jakby tak myśląc o takich trudniejszych momentach, to ten był jeden z trudniejszych, tak?
Mhm.
Jak sobie wtedy poradziłam? Myślę, że dużym wsparciem były osoby, które miałam obok. To jeszcze nie były jakieś nie wiadomo jakie głębokie przyjaźnie, ale jakby też obracałam się w gronie innych emigrantów czy emigrantek, które gdzieś też podobnie odczuwały. Nie każdy umiał to tak pokazać, ale jakby czuliśmy taką nić porozumienia między sobą, że mimo wszystko jakby jesteśmy w tym razem, że ja nie jestem sama, więc taką radą, którą znam i z tej perspektywy własnych doświadczeń, ale też teraz już obecnie z tej teorii, to jest właśnie tworzenie sobie takiej sieci wsparcia za granicą, szukanie i jakby osób, które już tą emigrację mają w jakiś sposób ogarniętą, że tak powiem, które mogą służyć swoim doświadczeniem, czy może jakieś środowiska polonijne, które tak płodnie teraz wyrastają w wielu miejscach, jakby zaangażowanie się i kontakt z innymi Polakami, ale też właśnie taka otwartość na nowe i integracja z lokalsami.
Tak. Tak. Dokładnie.
Myślę, że to też jest bardzo pomocne, bo wtedy jakby czujemy się, może nie w 100% jak u siebie, ale czujemy się już trochę u siebie.
Mhm. Tak, wspomniałaś o tych relacjach tutaj. Wydaje mi się, że Jak słucham Ciebie, to normalnie jakbym stała w lusterku. U mnie dokładnie to samo. Tutaj te relacje właśnie na miejscu już, tak, poza granicami kraju są bardzo istotne, bo pewnie myślę, że zgodzisz się ze mną, że no nie oszukujmy się, ale te relacje, które zostawiamy gdzieś tam w Polsce, one, mimo że będziemy je mieć przez jakiś tam internet, Skype'a czy jakieś komunikatory, ale one już tak dużo nam nie dadzą, prawda? Bo te osoby nie są w tej samej sytuacji co my, dlatego tak jak mówisz, te relacje, które budujemy już na tej obczyźnie, są najlepszą pomocą.
Chociaż tak, to prawda, warto też dbać o te relacje, które mamy z Polski, o te wszystkie przyjaciółki z piaskownicy. Z tymi najważniejszymi mam kontakt do tej pory, ale to już jest inaczej, bo my nie uczestniczymy nawzajem w swoim życiu na co dzień, my nie znamy tych wszystkich trudności.
Tak, tak, dokładnie.
Czasem nawet jest trudność w zrozumieniu siebie nawzajem, bo ja żyję w innym kraju, tu panują trochę inne zasady, moje podejście się już zmieniło. A moja przyjaciółka, którą uwielbiam i uwielbiam się z nią spotykać, jak jestem w Polsce, ale ona też żyje już trochę innym życiem. Oczywiście próbujemy się zrozumieć, ale czasami po prostu trudniej jest nam się zrozumieć.
Mhm.
Trudniej jest nam zrozumieć swoje perspektywy.
Tak, dokładnie. Wiem, o czym mówisz. A powiedz mi jeszcze, jeśli chodzi o kryzysy, to, bo mówimy tutaj o kryzysie takim w relacjach, tęsknocie za krajem. A co w przypadku takiego kryzysu związanego z życiem w tym kraju, stycznością z pracą, z takimś niezrozumieniem się z kimś wokół mnie, z kim pracuję, ktoś, kto w ogóle zupełnie inaczej myśli, zupełnie ma inne podejście do pracy, do życia. Co z takim kryzysem? Czy czułaś coś w tej dziedzinie?
Ja myślę, że tak, no bo jakby do 19 roku życia mieszkałam tylko i wyłącznie w Polsce, więc jakby miałam w sobie schematy, których wyuczyłam się w swoim kraju, więc jakby przyjechałam do Holandii, zderzyłam się z zupełnie inną kulturą i jakby nie wszystko było dla mnie zrozumiałe. Kojarzyłam Polskę z nakazami i zakazami. A tutaj przyjechałam i w ogóle dla mnie takim czymś niesamowitym było, jak ja kiedyś w pracy zapytałam się szefa, co muszę zrobić, a on mi powiedział, że ty nic nie musisz, ty możesz.
Mhm.
A ja mówię w ogóle, wow, i to mi zmieniło mój cały światopogląd. Ja mówię, ja mogę? Ja mówię, no tak, no mogę, mogę wybrać. Tego się tak naprawdę nauczyłam na emigracji, tego wyboru, chociaż na początku patrzyłam czasami na zachowania tych Holendrów, czy no Holandia ogólnie to jest taki kraj bardzo multikulturowy i bogaty w kultury w ogóle, więc patrzyłam też na inne narodowości.
Tak.
I czasami mówię, Boże, no jak można tak robić? A no można, nie? Bo jak się pozna już tą perspektywę drugiego człowieka, jak się zechce, będzie chciało go słuchać, bo to jest najważniejsze, żeby posłuchać. Bo to, że ktoś ma od nas inaczej, to nie znaczy, że my mamy lepiej, oni gorzej albo odwrotnie. On ma po prostu inaczej i jakby taka akceptacja tej inności, ja myślę, że to jest coś, co jest trudne, ale coś, co da nam też jakby dzięki czemu łatwiej jest nam się odnaleźć w tym innym świecie.
Masz takie poczucie, no bo mówi się o emigracji, że jest łatwa wtedy, kiedy już poznajemy język kraju, w którym mieszkamy. Czy też miałaś to poczucie że tej przynależności? Czułaś tą przynależność do tego miejsca bardziej, jak poznałaś język? Zauważyłaś jakąś różnicę?
Zdecydowanie, jeżeli zna się język, no to z automatu jakby jest większa samodzielność. Nie muszę się nikogo prosić na przykład o pomoc w tłumaczeniu, tylko mogę sobie iść do banku, mogę sobie iść do lekarza, mogę sobie iść do jakiejkolwiek innej placówki i załatwić sobie swoją sprawę sama. Wiadomo, że tego języka jakby nie rodząc się tutaj, nie chodząc tutaj do szkoły, no w moim przekonaniu nie nauczymy się nigdy tak perfekcyjnie, nie będziemy mówić jak na przykład Holendrzy, Niemcy, Szwedzi czy inne narodowości, ale no myślę, że to jest kluczowa kwestia właśnie, nauka tego języka, a to jest często właśnie jedną z większych barier, no bo jakby język daje nam tożsamość, to jak rozumiemy świat, to jak go konstruujemy, zawdzięczamy dzięki naszemu językowi.
Tak.
Więc jakby ucząc się tego drugiego języka, nadajemy sobie troszeczkę jakby nową tożsamość i to jest często taką też blokadą, że nie chcę się uczyć tego języka, bo jednak nie czuję się do końca dobrze w tym miejscu, może jeszcze nie jestem gotowy czy gotowa na adaptację, ale myślę, że nauka języka to jest jakby coś, od czego warto w ogóle zacząć.
Tak, no tak, na ten temat to my byśmy mogły jeszcze tutaj rozmawiać kolejne 3 godziny, więc nie mamy w tym momencie na to czasu, ale absolutnie zgadzam się z Tobą. Właśnie język to jest podstawa. No i nie możemy, raczej się nie możemy ociągać, moim zdaniem, bo mówiąc o języku, to czy się go nauczymy i tak naprawdę zostaniemy na stałe na tej emigracji, czy nie, czy wrócimy do Polski, no to nie oszukujmy się, no w dzisiejszych czasach każdy język po prostu przyda nam się, tak? Wiedza i znajomość języka, jaki by to nie był, więc zgadzam się z Tobą w zupełności. A powiedz mi, czy Ty teraz pracujesz posługując się językiem obcym?
No właśnie, jestem teraz też na tym etapie, mówiłam o tej stabilności, ale troszeczkę stresiku się pojawia, bo jakby właśnie dołączyłam do zespołu holenderskiego. To jest zespół, który pomaga ludziom, którzy już długo cierpią z powodu jakichś dolegliwości, czy fizycznych, czy psychicznych, w takiej reintegracji i w powrocie do pracy. Także od 2 tygodni zaczęłam pracować w języku